Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny horror z serii krótkich horrorów. Eee, Invader. Gościu jakiś się naćpał. To nie ja, więc spokojnie. Nie będę tak głową nawalał. Panasonic. Kurna, Panasonic. Sprzedają jeszcze Panasoniki? Nawet nie wiem, czy sprzedają ten kineskopowy telewizor stary. Coś klikałem, ale nie wiem, czy to działa w ogóle. O, działa. Dobra, nie przedłużając, chyba zaczynamy. Gra sama się upomina o to. Strasznie głośno jest. Mam nadzieję, że nie zagłuszy mojego gadania. Przynajmniej postaram się głośniej mówić, bo sam siebie nie słyszę w tym momencie. Dobra, The Break-In. Co to było? Finally out of school. Nie wiem, kliknąłem coś tam obok, ale... Takie paseczki. Można biec, o, fajnie, dobra. Ja coś nagrywam, czy nie nagrywam? Jakoś takie, powiem szczerze, dość nietypowo, takie, powiem szczerze, sceneria. Nie wiem, czy to nie jest błąd przypadkiem. F. Hmm. Yy, pan se tam stoi. Nie przeszkadza. Aha. Mhm. To miało być straszne, czy nie? Ale jakie fish eye się zrobiło. Fish eye, fish eye, rybie oko. A jak daleko, tak jakbym stał wyżej, a tak jednak nie stoję wyżej. Ale zajebiste, no. Uff, homework. Homework, tak? Jakieś takie dziwne przeskoki są, powiem szczerze. Teraz jestem wysoki bardzo. Kurde, wlazłem w lodówkę. I w szafki wlazłem. A przejdę przez te? Nie, no tutaj to już pomyśleli, kurde. Wybaczcie, jeśli te paski i tych pasków miało nie być, nie mam zielonego pojęcia. Keyboard. Six hours later. W ogóle jakieś takie dziwne, przesunięte. Tu coś szare. Klamka została. To jest dopiero weird. Dziwna sprawa. Łóżko to mogę wleść. Szczerze to tak niedopracowane jest dość mocno ta gra. Ale patrzcie, został zamek. Ha! Paranormalna sytuacja. No poważnie, został ten fragment zamka.
To jest ciemno jak nie powiem gdzie. I u kogo w dupie. Yy, co ten psychol tu robi? Z, z... No nie. Ty. Kolego. I no nie mówcie, że to koniec był. Nie mówcie, że to koniec był. Select chapter. Chyba koniec. Co poradzimy, jak nic nie poradzimy? Dzięki za oglądanie. Co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.